Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków. Przed wiekami, za górami, zamek stał na skałach. W nim królewna, zwana Śnieżką, z macochą mieszkała. Choć królowej los łaskawy w darze dał urodę, jednak serce miała niecne i zmrożone chłodem. Była to kobieta próżna, pełna nienawiści, a gdy czegoś zazdrościła, mściła się z zawiści. Miała lustro gadające i pytała co dzień, czy na ziemi ktoś dorówna wielkiej mej urodzie? Lustro zaś odpowiadało: Pani, ręczę głową, tyś na świecie najpiękniejsza, daję na to słowo. Czas uciekał, dni mijały i Śnieżka piękniała, a w złym sercu złej macochy zazdrość się zbierała. Rozkazała: zdejmij suknię, załóż te łachmany i od rana sprzątaj, zmywaj, pierz i trzep dywany. Chociaż Śnieżka jest już zmęczona, choć ją ręce bolą, lecz się nigdy nie użala nad swą ciężką dolą. Zawsze miło się uśmiecha, a z tym jej do twarzy i o swoim królowiczu w dzień i w nocy marzy. Dnia pewnego, gdy królowa pyta, tak jak co dzień, czy na ziemi ktoś dorówna wielkiej mej urodzie? Lustro rzekło: o królowo, cudne są twe lica, lecz piękniejsza jest od ciebie twoja pasierbica. Zła królowa z nienawiści jeść i spać nie może. Wreszcie każe, aby łowczy zabił Śnieżkę w borze. Okaż litość! Łowczy Śnieżkę stara się ratować, a królowa jak nie wrzaśnie. Milczeć! Ani słowa! I nazajutrz łowczy Śnieżkę wiedzie lasem borem. Kiedy w ciemną głębię lasu doszli przed wieczorem, łowczy chwyta nóż i nagle na kolana pada. Nie, nie mogę tego zrobić, ciosu ci nie zadam. To z rozkazu złej królowej miałem ciebie zabić. Wybacz, Śnieżko, ja nie mogłem nic na to poradzić. Śnieżka pyta, co? Królowa? Ale czemu? Nie wiem, na to łowczy. Jest zazdrosna, zazdrosna o ciebie. Udam, że spełniłem rozkaz, a ty się ukryj, schowaj, niech nie ujrzy cię już więcej ta podła królowa. Jakieś oczy patrzą z mroku, skrzeczą jakieś głosy, jakieś szpony pokrzywione łapią cap za włosy. Jakieś stwory niewidzialne wyciągają ręce, a królowa co tchu biegnie prędko, coraz prędzej. Rozpłakała się królewna, biec już nie ma siły. Wtem zwierzęta z głębi lasu przy niej się zjawiły. Łzy otarły i szepnęły kilka słów na uszko i powiodły smutną Śnieżkę wąską, leśną dróżką. Idź za nami, powolutku, jeszcze ciut kawałek. Śnieżka patrzy, Domek stoi, domek jak dla lalek. Wszystko tycie, a kurz taki, że aż w gardle dusi. Chyba dzieci tu mieszkają, ale bez mamusi. Chętnie im zastąpię mamę, zawołała Śnieżka, a jeżeli będą chciały, to z nimi zamieszkam. Szuruburu i w ruch poszły miotły i ogony i po chwili cały domek był już wysprzątany. Zmrok nadchodzi i w kopalni już skończona praca, a więc siedmiu krasnoludków do swej chatki wraca. Ojej, jaki tu porządek! Wszystko lśni jak złoto i w sypialni też ci czyściutko. Ojej, a to kto to?
Ojej. A to.
Mędrek przetarł okulary i rzekł, to drezyna, ale zaraz się poprawił, to znaczy dziewczyna.
Ja też okulary.
Jaka piękna! Nieśmiałkowi aż zabiło serce. Tylko Gburek burknął basem. Kłopot i nic więcej. Obudziła się królewna między ludzikami. Patrzy, wcale nie są dziećmi, tylko krasnalami. Jestem Śnieżka. Cóż, zasnęłam, bo byłam zmęczona. Na łóżeczkach wypisane są wasze imiona, ale nie wiem, które czyje. Mogę zgadnąć? Proszę. To Nieśmiałek, a to Gabcio, to Apsik, to Śpioszek, to jest Mędrek, to Wesołek, a to pewnie Gburek. Dobrze zgadłam? Dobrze zgadłaś! Odkrzyknęli chórem. Kiedy sekret swój wyznała zasmucona Śnieżka, a psik kichnął i zawołał: Śnieżko, tu zamieszkaj! Mędrek wrzasnął oburzony: To krudła połowa! Ale zaraz się poprawił: To podła królowa. Gburek burknął: To mieć będzie opłakane skutki. Lecz go prędko zakrzyczały inne krasnoludki. Zostań u nas, zostań z nami, bardzo cię prosimy. No i wszyscy się zgodzili, by została z nimi. Jak wesoło! Śpioszek w trąbkę dmucha z całą siłą, zaś Wesołek wali w bęben, by w uszach dudniło. Gburek brzdąka na pianinie i pod nosem mruczy. Na harmonii gra Nieśmiałek, Mędrek basem huczy. A psik skocznie gra na banjo, co mu śpiewa dusza, no a Gabcio, jak to Gabcio, wciąż uszami rusza.
Chodź, chodź, chodź.
O, jak dobrze jest królewnie, smutek dawno minął i z siedmioma krasnalami dni beztrosko płyną. Złej macosze całą prawdę lustro wygadało. W taką wielką furię wpadła, aż królestwo drżało.
Ja.
Zebra, febra, abra, babra, gary, szarawary. I w przekupkę ją zmieniły straszne, mroczne czary.
Do koszyka z jabłuszkami to zatrute włożę. Gdy nim Śnieżkę poczęstuję, wieczny sen ją zmożę. Teraz Śnieżka jest ładniejsza, ale oto mniejsza. Schrupię jeden kęs i znów ja będę najpiękniejsza. Rano Gburek rzekł poważnie. Oj, Śnieżko, uważaj, zła królowa ci zagraża, więc się nie narażaj i nie wpuszczaj tu nikogo, choćby był milusi, choćby pukał, prosił, błagał albo czymś cię kusił.
Uważaj.
Śnieżka rzekła: dobrze, Gburku, będę uważała. Po czym Gburka w środek czułka pocałowała. Gburek aż z wrażenia burknął: jest mi bardzo miło. Po czym siedmiu krasnoludków do pracy ruszyło. Ledwo poszli, zła królowa swój plan wciela w życie i zakrada się pod okno milczkiem, cicho, skrycie. O, szarlotkę pyszną pieczesz, moja kochaneczko, mam dla ciebie koszyk jabłek, słodka gołąbeczko. Choć Śnieżka pamiętała radę krasnoludka, ta staruszka, myślała, taka jest milutka, jakie śliczne to jabłuszko, może byś je zjadła. Śnieżka mały kęs ugryzła i bez czucia padła. Krasnoludki pracowały, nie marnując czasu, gdy wtem doszły do ich uszu głosy zwierząt z lasu. Była u was wiedźma, coś się złego stało, naszą biedną małą Śnieżkę nieszczęście spotkało. Każdy biegnie, by do domu dostać się czym prędzej. Tam ucieka, na orwisko, łap ją prędzej i trzymaj jędzę. Wtem łubudubu, trach, huknęła burza z piorunami. Zła królowa się zachwiała i zniknęła otchłani. Lecz niestety dla królewny było już za późno, choć cuciły ją krasnale, ale cóż, na próżno. Długo stały i patrzyły na kochaną postać, wyglądała, jakby spała.
Baba Jaga.
O, jak tu się z nią rozstać? Nie mogły w to uwierzyć, że leży nieżywa, może w szklano-złotej trumnie tylko odpoczywa. Dnia pewnego obok Śnieżki zjawił się królewicz. Jaka piękna! Śpi tylko, czy bez ducha leży? Wziął królewnę w swe ramiona, taka piękna była, złożył słodki pocałunek i Śnieżka ożyła. Co za radość, krasnoludki tańczą jak szalone. Śnieżka żyje, nasz królewicz pojmie ją za żonę. I królewicz zabrał Śnieżkę hen do swego kraju. Żyli długo i szczęśliwie, całkiem tak jak w raju.
Jeszcze raz.